Witamy serdecznie, witam Cię, Piotrze, po raz kolejny.
Witam, witam.
Witamy wszystkich naszych słuchaczy, tych, którzy czekali, tych, którzy nas lubią i nie lubią, bo różni się pojawiają hejterzy ogólnie. Dzisiaj troszeczkę z ciekawym tematem wjeżdżamy, bo wjeżdżamy na temat trzeciej wojny światowej i na temat tego, że obcy nie chcą tego wybuchu tej trzeciej wojny światowej, prawda? Ja powiem Ci tak, że wiele tematów się pojawia związanych z tą trzecią wojną światową i mam wrażenie czasami, że na tym polu walki, chociaż to pole walki to jest tylko mgłą do tej wojny, ale w mojej ocenie, natomiast tam podobno królują zawsze drony, tak? Więc przed nastaniem tej fali, tych obserwacji, tych dronów, takie odżyły, bym powiedział, pogłoski o tym, że obcy ingerowali na stanowiskach z bronią jądrową. Jakby w ogóle, szczerze mówiąc, chcąc w jakiś tam sposób uzmysłowić ludziom, że mogą zatrzymać ten wybuch wojny jądrowej, albo nie wiem, możliwe, że przejąć kontrolę nad pociskami, tak? No i e, może wiesz konkretnie, w czyich wypowiedziach pojawiały się e, takie wzmianki.
Jeżeli chodzi o tą trzecią wojnę, to są tacy, którzy mówią, że ona tak naprawdę trwa od zakończenia drugiej. Ale teraz od około dwudziestego listopada mamy taką dziwną, przedziwną sytuację, bo jak wiecie, w listopadzie mieliśmy te przesłuchania w kongresie odnośnie U F O, a tydzień później, po tym pierwszym przesłuchaniu, czyli dwudziestego listopada, mamy nagle taką o, dziwną, niepokojącą deklarację ze strony Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych w Europie, że coś nadlatuje nad ich bazy. Bazy dzierżawione od R A F u, zlokalizowane w Wielkiej Brytanii. Okazuje się, że przynajmniej w jednej z tych baz było planowane przetrzymywanie broni jądrowej. Natomiast na tym spotkaniu w kongresie padają takie przestrogi ze strony tych, którzy tam biorą udział, a te osoby są, jak pamiętacie, w jakiś tam sposób powiązane z, z wywiadem, z marynarką wojenną. Chodzi o Luisa Elizondo i Tima Gallaudeta. Padają ostrzeżenia, że U F O się pojawia nad takimi wrażliwymi stanowiskami, między innymi z bronią jądrową. No i pech chciał, tydzień później pojawia się. Znowu te U A P dają o sobie znać, tylko że nie są nazywane U A P-ami, tylko dronami. I od tego czasu, od dwudziestego lipca, listopada, przepraszam, mamy wysyp różnego rodzaju doniesień na temat dronów, szczególnie w Wielkiej Brytanii. Tam to się stało oficjalne, jeżeli chodzi o te bazy. Jedna z tych baz to Lakenheath w hrabstwie Suffolk.
z którą już były związane jakieś pogłoski o U F O w latach pięćdziesiątych. I nagle to wszystko nam odżywa. Nagle materializują się zapowiedziane wcześniej przestrogi, obawy związane z tym, że U F O się pojawia w miejscach, gdzie ta broń jądrowa jest przechowywana. I to się dzieje teraz. Przecież na tym spotkaniu kongresowym mamy takie słowa, że no, U F O, U A P y pojawiają się nad elektrowniami jądrowymi, nad bazą Langley się pojawiają, pojawiają się wokół lotniskowców. No to one są bardzo blisko takich kluczowych, um, kluczowych instalacji, kluczowych jednostek z punktu widzenia obronności czy bezpieczeństwa energetycznego Stanów Zjednoczonych. Oczywiście Stany Zjednoczone udają, że nic z tym nie robią, to po co to wszystko jest robione, to jest zupełnie inna kwestia. W każdym bądź razie w przestrzeni publicznej pojawia się straszak mówiący, że jakieś obiekty nazywane dronami niepokoją ludzi. Teraz powoli to zaczyna wkraczać w jakąś masową, nie wiem, panikę, w jakąś manię wręcz związaną z tym, że, że tych obiektów jest mnóstwo i że są praktycznie wszędzie. Mówi się, że New Jersey pada obecnie falą, ofiarą, <laughs> przepraszam, fali takich dronów. I to jest zastanawiające. To wszystko się ze sobą jakoś dziwnie wiąże. Mamy do czynienia z taką sytuacją, jakby ktoś chciał umyślnie zaszczepić w ludziach pewne obawy. Takie mam wrażenie. Natomiast sama koncepcja tego, że U F O się pojawia nad stanowiskami z bronią jądrową i może chcieć uzmysłowić człowiekowi, iż no, broń masowego rażenia to nie jest droga, którą powinien iść, ta koncepcja jest stara. Nawet bardzo. Ona liczy sobie około pięćdziesięciu lat mniej więcej. Chociaż tak naprawdę, jeżeli podejdziemy do tego tak od samego początku, no to tuż po zamanifestowaniu się zjawiska U F O, może źle powiedziałem zamanifestowaniu się, U F O się pojawiło około roku, nie wiem, w masowej świadomości. Pojawiło się w około roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego, wtedy zaczęto o nim pisać i mówić głośno i tak stało się elementem naszej rzeczywistości. Prawdopodobnie wcześniej ono istniało też w innych formach, tylko ludzie inaczej postrzegali. Natomiast po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, po pierwszym użyciu broni jądrowej, po kolejnych testach, pojawia się w umyśle wielu takie przeświadczenie, iż U F O no nagle pojawiło się w, wiesz, w większej ilości, wręcz w zmasowanej ilości, biorąc pod uwagę te wszystkie fale spotkań z latającymi talerzami. No i może to jest odpowiedź na to, że oni reagują w jakiś sposób na to, co człowiek robi, że też chcą przekazać, iż rozwój broni jądrowej to nie jest droga, którą się powinno iść. Z drugiej strony byli tacy, którzy mówili, że ta, ta, te manifestacje wręcz masowe obiektów U F O na całej Ziemi są, wynikają z tego, iż po prostu testy jądrowe no, trochę niepokoją obiekty U F O i ich twórców, ponieważ oni też tu mieszkają i tak jakby ostentacyjnie dają do zrozumienia człowiekowi, iż no nie powinien tego robić, że nie jest tu sam. On, one się oczywiście nie kontaktują, żeby to powiedzieć, ale tak właśnie manifestacyjnie, ostentacyjnie to pokazują, że tutaj są. No i tą drogą idąc, wiele osób doszło do wniosku, że a może oni się chcą nami zaopiekować, może oni chcą nam dać coś do zrozumienia. I wtedy pięćdziesiąt lat temu, gdzieś w latach siedemdziesiątych, pojawiają się pogłoski o tym, iż U F O bywa widywane nad stanowiskami z bronią jądrową, ba dochodzi do sytuacji, kiedy ono jest w stanie wpłynąć albo wejść w kontakt z systemami, które odpowiadają za zarządzanie, za sterowanie tego typu pociskami czy, czy stanowiskami z, z bronią, jest w stanie odciąć po prostu na przykład prąd albo sterowanie odciąć i tyle. Potem pojawiają się analogiczne historie ze Związku Radzieckiego. Potem Robert Hastings, jeden z ufologów amerykańskich, publikuje książkę, z której wynika, że takich obserwacji, takich incydentów, kiedy ktoś wlatuje nad stanowiska z bronią jądrową, są dziesiątki, jeżeli nie setki. Co ciekawe, jest tam też wątek polski, ale kiedyś o nim może powiemy. No i co z tego wynika? Wiele osób tak przynajmniej sobie snuje, tak, tak sobie wyobraża, że te manifestacje, chociaż nie było ich dużo, takich, kiedy te obiekty przejmowały kontrolę nad pociskami, tak? A tak naprawdę ich było kilka. Że te manifestacje tego typu świadczą o tym, że obcy chcą powiedzieć, no nie ruszajcie tych, tych pocisków, bo jeżeli to zrobicie, jeżeli wybuchnie trzecia wojna, to my mamy pełną moc i pełną zdolność do tego, żeby te pociski zatrzymać, a razem z tymi pociskami rozwój konfliktu. O tym mówi na przykład Edgar Mitchell, był astronom, astronauta, przepraszam, oficer, który po zakończeniu kariery w NASA zaczyna interesować się parapsychologią, zbiera informacje na temat zjawisk psi, na temat U F O. Dochodzi do takiego wniosku, że obcy tutaj są i cały czas z nami w jakiś sposób wchodzą w interakcję. I mówi właśnie, że jeżeli by doszło do takiego scenariusza, to oni są w stanie ingerować. To samo powtarza wiele lat później Chaim Eshed, facet, który jest ojcem, ojcem programu satelitarnego Izraela, jest też długoletnim pracownikiem specsłużb i on wydaje taką głośną książkę, taki wywiad, rzekę w zasadzie ze sobą, gdzie przedstawia swój pogląd na temat zjawiska U F O i mówi to samo, że dochodziło do sytuacji, kiedy na Pacyfiku obiekty U F O strącały po prostu jakieś testowe pociski z bronią jądrową, że i Eshed mówi coś takiego, że nawet trzecia wojna światowa w została zatrzymana przez obiekty U F O, kiedy one demonstracyjnie pokazały, że no nie należy, nie należy tego robić w, w momencie kryzysu kubańskiego to było. Kolejna sprawa, z tych doniesień, z tych, z tych przecieków wynika, że te incydenty, kiedy U F O przejmowało kontrolę nad stanowiskami z bronią jądrową, no to były bardzo specyficzne, bo to były takie sytuacje, kiedy rzeczywiście ta wojna wisiałaby na włosku, gdyby to U F O przejęło kontrolę i, wys- i, i doprowadziło do wystrzelenia tych pocisków. Bo <laughs> zarówno w przypadku Stanów Zjednoczonych i tamtejszych incydentów, jak i też incydentu albo incydentów, które miały miejsce na, w Związku Radzieckim, no to wystrzelenie takich pocisków w momencie, kiedy one są pod kontrolą innej inteligencji, może nawet kosmitów, doprowadziłoby niezwłocznie do kolejnego konfliktu i być może konfliktu nuklearnego. Także wniosek z tego jest taki, iż te manifestacje, inaczej, że to zainteresowanie obiektów U F O stanowiskami z, z bronią jądrową nie jest przypadkowe i w niektórych incydentach dochodziło do prób zamanifestowania ludziom czegoś, zamanifestowania tego, że te obiekty, ta inteligencja jest w stanie coś z tymi pociskami zrobić. No, zrozumiano to tak, że jest w stanie zapobiec wybuchowi wojny, ale nikt nie wie, o co jej naprawdę chodziło.
Mhm. No to jest, wiesz, to jest prawda, natomiast jest jeszcze druga kwestia, wiesz, jak w ogóle tego typu ingerencje wyglądały, tak? W ogóle czy U F O zawsze przyjmowało, przejmowało tą kontrolę nad tymi pociskami, czy może po prostu tylko i wyłącznie zaznaczało swoją obecność?
W większości przypadków, które Hastings opisał, to były obserwacje obiektów w pobliżu na przykład silosów, tak?
Hmm.
W pobliżu baz wojskowych, w pobliżu miejsc, gdzie broń nuklearna była składowana. I to miało miejsce zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w innych krajach. Miało miejsce także prawdopodobnie w Związku, znaczy prawdopodobnie w Związku Radzieckim. Znamy jeden taki przypadek z Ukrainy, kiedy te pociski skierowane w kierunku instalacji natowskich zostały przejęte na chwilę przez obiekt U F O, a potem wszystko wróciło do normy.
Hmm.
I to też była taka manifestacyjna, nie wiem, już deklaracja czegoś. No jak mówię, my to my, my jako ludzie odczytujemy to jako, jako zapowiedź tego, że nie, nie, nie ruszajcie tego, ale tak naprawdę nie wiemy, czym, czym to było podyktowane. No. Tych relacji o U F O widywanych nad poligonami, nad elektrowniami jądrowymi jest mnóstwo i one nie zawsze są jakieś bardzo spektakularne. Czasami się to ogranicza tylko do obecności jakichś maszyn nad danymi instalacjami. Co więcej, co trzeba powiedzieć, o ile Robert Hastings opisuje te zdarzenia często po prostu jako taką klasyczną obserwację U F O, tak? Czyli mamy duży obiekt w kształcie dysku, absolutnie niezidentyfikowany, znaczy niezidentyfikowany, no wiesz, no taki, którego byśmy nie przypisali jednak e, ziemskiej technice, to w przypadku późniejszych zdarzeń, także takich sprzed kilku lat, mamy do czynienia z odwróceniem tendencji.
Mhm.
Otóż tak, mamy mnóstwo doniesień z, ze Stanów Zjednoczonych, ale też na przykład z Francji. W dwa tysiące czternastym roku we Francji dochodzi do istnej fali nalotów dziwnych obiektów nad elektrownie jądrowe.
Mhm.
Jednej nocy dochodzi aż do sześciu zdarzeń. Tyle, że tak, to już nie są latające spodki, to jest coś, co się nazywa dronami. To są mniejsze obiekty. I nam się wyłaniają dwie hipotezy. Albo obcy zmienili podejście i poruszają się teraz mniejszymi obiektami, albo to wszystko od początku jest gra, chciałoby się powiedzieć wywiadów, ale jest to gra z udziałem tajnych technologii militarnych. No tylko, że tak, powiedzielibyśmy, dobra, Sowieci pięćdziesiąt lat temu brali latający spodek, lecieli nad na przykład Stany Zjednoczone i tam, wiesz, polatali, postraszyli, poprzejmowali kontrolę, potem uciekali i potem się dwa miesiące z tego śmiali.
Mhm.
No wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że tak nie było, bo wiesz, przypisywanie zjawiska U F O jakimś tajnym technologiom w całości, ja nie mówię, że niektóre zdarzenia nie mogą mieć takiego źródła, bo mogą, ale przypisywanie manifestacji U F O w całości jakimś tam wytworom czarnobudżetowych projektów na przykład, czy jakimś futurystycznym maszynom, myślę, że to nie jest takie satysfakcjonujące wyjaśnienie, no bo skoro te incydenty miały miejsce pięćdziesiąt, a te wcześniejsze siedemdziesiąt lat temu, no to czemu my nie widzimy tych maszyn, nie widzieliśmy tych maszyn w użyciu? Z dzisiejszej perspektywy technologie sprzed kilkudziesięciu lat no już dawno powinny wyjść na światło dzienne, powinny zostać użyte, tym bardziej, że one oferują tym osobom, które takie technologie, takie rozwiązania, takie maszyny posiadają, ogromne możliwości. Także no, czy to są obcy, czy to są ludzie, czy to są jakieś korporacje, które rozwinęły wiesz, rozwiązania przyszłości. To mocno daje do myślenia. Myśl, ja uważam, że największą zagadką w tym wszystkim jest to, dlaczego na przykład w latach siedemdziesiątych latające dyski pojawiają się nad stanowiskami z bronią jądrową, a dzisiaj mamy falę tego typu, wręcz zalew tego typu relacji, nikt na to nie reaguje w ogóle i te obiekty zmieniły formę.
Mhm. Mhm.
No, forma, w jakiej one występują obecnie, świadczy jednak za tym, że mamy do czynienia z działalnością człowieka. Jakoś nie umiem uwierzyć w to, że wiesz, obcy no, postanowili, że porzucą latające spodki i będą teraz poruszać się dronami, będą się poruszać grupami obiektów, ale tutaj wszystko jest możliwe. Nawet jest możliwa taka hipoteza, która mówi, że, że te obiekty, bo takie głosy też się pojawiają, że te obiekty, które się pojawiają grupowo, stadnie, to one tylko udają drony, bo to jest tak naprawdę zamaskowane U F O.
Mhm. No dobra, ale wiesz, powstaje takie pytanie, dlaczego pomimo lat w ogóle nigdy z tym nic nie zrobiono, tak? Bo wiemy o pojawianiu się jakichś dziwnych obiektów, na przykład gdzieś tam, nie wiem, na, w okolicach lotniskowców, tak? E, I no i to jest, no i to jest pytanie, dlaczego nic z tym do tej pory nie zrobiono?
No właśnie, to nie jest pytanie do mnie, tylko to jest pytanie do, wiesz, sił powietrznych, do Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, no bo oni najczęściej o tym mówią, a nawet publikują filmy, więc to ich by się należało.
Co więcej, jeszcze ci wejdę w słowo, co więcej, Amerykanie jakoś z tego są w ogóle wyjątkowo spokojni, tak?
Tak, dzi- dziwnie spokojnie.
I praktycznie nigdy nie panikują, tak? Powstaje pytanie, dlaczego, nie?
Tak, no możliwości jest kilka. Te obiekty są poza ich zasięgiem w sensie praktycznym, nie są w stanie ich dogonić, nie są w stanie z nimi nic zrobić. W to tak do końca nie wierzę, ponieważ te obserwacje są w zasadzie stałe. Na przykład gdybyście sięgnęli do internetu teraz, na YouTube'a czy gdzie indziej i zobaczyli, ile jest relacji o niezidentyfikowanych dronach w Stanach Zjednoczonych, to aż dziw bierze, że nikt się tym w ogóle nie przejmuje w żaden sposób.
Mhm.
Ta ich nonszalancja w podejściu do zjawiska, które przecież słyszymy ciągle, stwarza zagrożenie dla bezpieczeństwa kraju, jest zastanawiająca.
Mhm.
I wiesz, ja dochodzę do takiego wniosku niekiedy, już po roku ponad zmagania się z tematem disclosure, że to jest jednak jakaś operacja psychologiczna, która ma na celu coś. Tutaj kosmici są tylko użyci jako pretekst do czegoś, do ukazania pewnych luk. Albo to też jest, wiesz, to jest, to jest operacja psychologiczna, która ma Prawdopodobnie kilka celów, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Wewnętrzne są takie, że teraz przyjdzie Trump i będzie mógł powiedzieć, zobaczcie, jakie tu są luki w tej obronie. Co żeście zrobili? Trzeba coś z tym zrobić. Mam pomysł, opracujmy system antyułapowy i będziemy go sprzedawać, bo teraz wszyscy na świecie będą się bali tego, że mają dziesiątki takich dronów na karku, czy to chińskich, czy rosyjskich, czy kosmicznych, ale może będzie taki system wypracowany, który pozwoli na ich unieszkodliwienie, tak? Czyli to jest jedna z możliwych odpowiedzi. Robi się masową panikę, żeby wykreować pewne militarne trendy, bo, bo jednak zobacz, no są te drony, to jest jakiś wróg teraz, a skoro się okaże, że ten wróg jest w stanie dostawać, przedostawać się na tak zwaną infrastrukturę wrażliwą, krytyczną, no to sytuacja jest podbramkowa i trzeba coś z tym zrobić. No tylko, że wiesz, to jest, to jest na teraz. Mnie bardziej interesuje, dlaczego oni tak, jak mówię, nonszalancko podchodzą do tego tematu na przestrzeni całych dziesięcioleci. No możliwości też są różne. Skoro to jest U F O, skoro to są obiekty nieziemskie, to możliwości są takie, że na przykład A, one są poza zasięgiem człowie- naszej broni, one mogą uciec, nic im się, nic im się nie stanie, nawet jeżeli zostaną zaatakowane.
Mhm.
B, nie wolno atakować, bo kto wie, co one zrobią.
Mhm.
C, możliwość C jest taka, że na przykład, że na przykład oni nie wiedzą, co to są za obiekty. I dlatego też nie atakują.
Mhm.
Także, wiesz, możliwości jest, jest całkiem sporo. Jest jeszcze też możliwość D. Oni są pewni, że one nie zaatakują w żaden sposób i że nie są niebezpieczne. Że są, ale nie są wrogie. Skąd ta pewność wynika? Może po prostu z lat doświadczenia, że skoro U F O nie zaatakowało od czterdziestego siódmego roku, no to chyba możemy być spokojni.
Mhm. No właśnie, no ale jaka jest pewność, że te w ogóle manifestacje e, w pobliżu e, silosów z tymi pociskami jądrowymi miały w ogóle charakter pacyfistyczny, tak? A może jest tak, że w ogóle U F O chce, chce czegoś innego?
No właśnie, ja też nie wiem, czy one miały charakter pacyfistyczny, bo jak spojrzymy na to, na te, te opisy, które się pojawiają, no to one, te obiekty wybrały takie stanowiska, których uruchomienie, po prostu wystrzelenie tych obiektów zapoczątkowałoby wojnę jądrową bez dwóch zdań. No to skoro jakaś inteligencja to robi, to głupio się zachowuje. Ja nie wiem, czy jeżeli jest, wiesz, cywilizacja, która jest na przykład dziesięć tysięcy lat starsza od nas, przelatuje do nas i, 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 i pokazuje, o, my wam tutaj uruchomimy bombę za chwilę, no ale po co?
Mhm.
Po co? Czy oni to robią dla, dla nauki naszej, czy może to robią, bo są złośliwi, bo też tak można pomyśleć, no.
Mhm.
Że to jest raczej igranie z ogniem, że to jest raczej prowokowanie, aniżeli jakaś nauka.
Mhm.
Wiesz, to, to tak jakbyśmy my podeszli do mrowiska z zapaloną zapałką i powiedzieli tak, jak wy mrówki, jak nie przestaniecie przychodzić ludziom do domów, to zobaczcie, to jest zapa- zobaczcie, to zapałka jest, my wam tą zapałkę wrzucimy. Tak? Czy to, czy to jest nauka?
Mhm.
Czy nie? No nie wiem, no. To jest raczej jakaś dziwna forma manifestacji, a wydaje mi się, że ludzie po prostu poczytali to jako, hmm, jako taką chęć zademonstrowania przez kosmitów, iż oni, oni się tak nami opiekują i nami interesują. Zinterpretowali to tylko dlatego, że po prostu po drugiej wojnie światowej ludziom brakowało wiary w cywilizację i poniekąd zaczęli przenosić te swoje wyobrażenia o idealnej cywilizacji na obcych, na obcych nieuchwytnych, na obcych, którzy być może manifestowali się pod postacią zjawiska U F O, ale w jakiś dziwny sposób. Zauważ, że U F O nie działa, nie działa tak, jakbyśmy się przynajmniej my spodziewali od, od przedstawicieli wyższej inteligencji. Także myślę, że to takie pobożne życzenie, uznawanie, iż te incydenty z bronią jądrową, te pogłoski o zatrzymaniu trzeciej wojny, że to wszystko jest jednak wynik naszego życzeniowego myślenia. Bo my oczywiście, znaczy my, no wiesz, no straszy się wojną atomową tak naprawdę od kilkudziesięciu lat. Teraz nas postraszono znowu po konflikcie na Ukrainie i każdy ma w sobie jakieś podświadome obawy o to. I ludzie nie wierzą w siebie, nie wierzą w przyszłość tej cywilizacji, dlatego łatwiej im uznać, że wiesz, no skoro Bóg nie zareagował na Hiroshimę, to pewnie też nie zareaguje na trzecią wojnę światową, ale może jest jeszcze jedna instancja, może jacyś kosmici dobrze to zrobią. To jest, jak mówię, takie troszeczkę, takie pobożne życzenia, życzeniowe myślenie, no ono chyba dużo mówi o, o naszej kondycji intelektualnej jako gatunku, tak? Czyli nie, nie jesteśmy, nie pokładamy wiary w postęp, w pokój, w dobro w naszej własnej cywilizacji, bo mamy nadzieję, że ktoś to zrobi za nas, bo my jesteśmy nieobliczalni nawet w, w swoich własnych oczach.
Mhm. No tu jest, wiesz, tu powstaje to pytanie, czy lubimy żyć w kłamstwie, czy lubimy sami się okłamywać, czy yy, to słodkie kłamstwo nas po prostu bardziej łagodzi niż ta gorzka prawda. Yy, no my ciekawi jesteśmy waszych yy, ogólnie yy, odpowiedzi na to pytanie, czy jest to tylko pobożne życzenie, czy może tak jest faktycznie, yy, że, że czekamy na jakąś siłę z zewnątrz, która nas przed tym wszystkim ochroni, bo my już straciliśmy ogólnie mm, wiarę, że sami jesteśmy w coś e, zrobić. No na przykład podam taki prosty przykład na samo zakończenie. My bardzo często się, kiedy jesteśmy zasypywani rozlicznymi wyborami, prawda?
Do parlamentu, na prezydenta, różne tam wybory są i tak dalej. I my się wkurzamy jako ludzie, że my ogólnie, e, znaczy może nie my, że politycy nie rozliczają polityków, ale tak bardzo chętnie słuchamy, że ta partia rozliczy tą poprzednią, prawda? Rozliczy i oczywiście nie rozlicza, ale następnie mówią, że rozliczą tamtych, ale też nie rozliczają, prawda? Wiecie co? Ja powiem wam tak, tak sobie na ten temat myślałem i przestańmy myśleć, że jakaś partia rozliczy jakąś inną partię, jeżeli ludzie nie chcą tych partii rozliczyć po prostu, no nie? I czy to nie jest po prostu tak, że my też chcemy, żeby ktoś za nas zrobił jakąś robotę, no nie? Ale o tym to zostawiamy wam miejsce w komentarzach. Dajcie znać, co wy na ten temat myślicie. Pozdrawiamy serdecznie, dziękuję Piotrze za spędzony wspólnie czas.
Pozdrawiam też, trzymajcie się.